Three Body Problem, czyli problem trzech ciał na Netflixie ma zaiste problem. I tym problemem są panowie Głupi i Głupszy, czyli David Benioff oraz D.B. Weiss, odpowiedzialni za klęskę, jaką był ósmy sezon Gry o Tron, którego nie byli w stanie dowieść wtedy, kiedy zabrakło tego, co Grę o Tron czyniło wyjątkowo, a więc talentu pisarskiego, fabułotwórczego i postaciotwórczego George'a R. Martina. Więc jakkolwiek moglibyśmy uważać, że D.B. Benioff i D.B. Weiss są dobrymi adaptatorami, nie radzą sobie dobrze wtedy, kiedy pofolgują zanadto swojej kreatywności, której nie mają. Dołączył do nich tutaj Alexander Wu, co byłoby być może superatą, gdyby nie fakt, że Alexander Wu odpowiada za serial True Blood. Jeżeli podobnie jak ja czujecie niepokój z tym związany, myślę, że jest on cokolwiek uzasadniony. Postaram się wam streścić pokrótce i bez spoilerów fabułę tego serialu w stylu recenzji najgorszych. To znaczy, Ziemian atakuje obca cywilizacja, która postanawia wszystkich naukowców zająć grą komputerową, kiepską, ale jednak pokazującą realia świata, z którego przybywają. Jednocześnie wysyłają na Ziemię niszczycielską flotę, na czele której jest sonda, która ma zniszczyć akceleratory cząstek, a w każdym razie wprowadzić dużo chaosu do ziemskiej nauki, ponieważ obcy stwierdzają z niewiadomych dla mnie względów, że jest to o wiele skuteczniejsze niż pogmeranie przy algorytmie na YouTubie i spowodowanie, że ludzie będą głupieć sami, zamykając się w bańkach filtrujących w social mediach. Trzecia faza tego konfliktu zaś to wystrzelenie przez rzeczonych głupich ziemian sondy w stronę floty obcych, która zmierza do naszej cywilizacji. Natomiast ponieważ już ustaliliśmy, że ziemianie są głupi, sonda zbacza z kursu. Tak to wygląda na planie głównym fabularnym. Natomiast to, co ma ten serial wyróżniać, to podejście do nauki, do fizyki kwantowej, do interesujących pomysłów, wynalazków, które się będą tutaj pojawiały. I faktycznie to są najlepsze momenty tego serialu. Tylko jest jeden problem. To są momenty wymyślone przez Cixina Liu. To nie są momenty wymyślone przez Davida Benioffa i D.B. Weissa. Oni odpowiadają za całą ferię bohaterów i kompletnie nieinteresujących historii rodem z sitcomu, które z nimi się wiążą. A ponieważ serial ten to w 75% relacje między postaciami, których los was kompletnie nie obchodzi, moim zdaniem rekomendowaną formą jego przyswajania i oglądania jest przewijanie do najistotniejszych i najciekawszych fragmentów, czyli tych, w których głównie będziemy mieli wątek obcych, ewentualnie rzeczonej gry komputerowej i oczywiście fragmentów, gdzie będzie grał Liam Cunningham oraz Jonathan Pryce, czyli dwóch aktorów incydentalnie, którzy grali również w Grze o Tron i to nie jest jeden taki przypadek, ale niestety wzięci zostali również aktorzy, którzy owszem grali w Grze o Tron, ale nie tak dobrze jak Liam Cunningham i Jonathan Pryce, więc jest to pewien kłopot. I to kłopot nie wskazywany wyłącznie przeze mnie, ponieważ na przykład Marcin Łukański na Gałęzi skupił się głównie właśnie na tym problemie, że serial skoncentrowany na losach postaci nie mówi nam niczego interesującego o tych postaciach, nie jest w stanie tym zainteresować, z wyjątkiem jednego wątku, który jest powiązany z chorobą Jednego z bohaterów nie będę oczywiście wam spoilował, o jaką to chorobę chodzi, ale zostaje to sprytnie włączone w główny wątek fabularny, który akurat w tym konkretnym przypadku zostaje przeniesiony z części trzeciej trylogii, Wspomnienie o przeszłości Ziemi, do części pierwszej. Jeżeli chodzi o tego rodzaju decyzje, ja nie będę się wypowiadał, ponieważ przyznam wam szczerze, Cixin Liu mnie nieprawdopodobnie zmęczył. Więc staram się oceniać ten serial tak, jakby oceniał go ktoś, kto podchodzi doń absolutnie nie przeczytawszy książki, nawet może nie lubiąc science fiction. Jeżeli uczciwie można byłoby powiedzieć, który z odcinków był najlepszy, no to rzekłbym, że z wszystkich chyba najbardziej Niszczyciel Światów, Dzień Sądu Ostatecznego oraz Wpatrujący się w ścianę. Ten ostatni koncept jest wyjątkowo interesujący, bo to jest taka, powiedzmy, nowa forma espionażu, którą zmuszeni są wykorzystać Ziemianie wobec faktu, że obcy dysponują tak niszczycielską technologią wywiadowczą, znowu nie spoilując, że nie mogą ufać jakimkolwiek zdolnościom telekomunikacyjnym, które wykształciła nasza podupadająca białkowa i wiotka rasa. Więc interesujące, ale znów dlatego, że jest to wzięte z książki. Serial więc oceniłbym jako raczej przeciętny z tendencją ku dobremu. Problem polega tylko na tym, że nie wierzę absolutnie w to, że David Benioff i D.B. Weiss oraz Alexander Wu są w stanie dowieść rzeczywiście tak monumentalne projekty światotwórcze, jakie są udziałem drugiego, ale zwłaszcza trzeciego tomu. Po prostu nie jestem sobie w stanie tego wyobrazić. Szczęściem serial ma dość dobry budżet, więc rzeczywiście w scenach, które tego wymagają, widać pieniądz. Natomiast pieniądza nie widać w castingu, nie widać tam, gdzie powinno być go najwięcej, w dialogach, w scenariuszu, w fabule. Z kiepskim pomysłem było również to, że naprawdę trudne koncepty światotwórcze tutaj zostały obleczone w fabułę, która nie pomaga, to znaczy wprowadza dodatkowe plany czasowe. W sumie, jeżeli się dobrze doliczyłem ich przynajmniej dwa, o ile nie trzy. Dodatkowo mamy z kilkanaście różnych perspektyw postaci, czyli tak zwanych point of views. Multifokalizacja jest zatem zastosowana. Macie wiele perspektyw narracyjnych i musicie je wszystkie śledzić. Jest jeden problem. Jeżeli nie jesteście zainwestowani dostatecznie w losy postaci, jak macie śledzić perspektywę postaci? David Benioff i D.B. Weiss mieli w Grze o Tron to, czego nie mają tutaj. To znaczy mieli George'a R. R. Martina, który potrafił rzeczywiście uczynić rozdziały będące point of view danej postaci tak fascynującymi, że my chcieliśmy poznać perspektywę oglądu świata właśnie oczami konkretnej postaci. Tutaj po prostu tego nie ma. Być może jest to wina castingu, być może jest to kwestia napisanych dialogów, być może jest to kwestia wreszcie tego, jak te postaci zostały sportretowane i jak połączono ich nieznośnie przeciętne życie, co jest w sumie zdumiewające, bo w większości przypadków są to fizycy i naukowcy, którzy naprawdę nie mają przeciętnego życia w sytuacji, gdy ich wiedza się przydaje jeden do jeden w rozstrzygnięciu dylematu, jak poradzić sobie z obcą rasą, która przewyższa nas technologicznie.
No i że będąc jeszcze uczciwym, jest jedna taka perspektywa rzeczywiście, która jest interesująca, bo jest to perspektywa detektywa, który stara się rozwiązać zagadkę morderstw, które pojawiają się no, z tego prostego względu, że jeżeli nadciągają obcy i dysponują oni świetną technologią wywiadowczą, to na pewno w którymś momencie zdołają przekabacić część ziemian na rzecz stworzenia jakiegoś frontu zdrajców wobec ludzkości, no który oczywiście zaczyna eliminować fizycznie, czyli robić to, czego obcy jeszcze nie mogą, ponieważ są lata świetlne od nas, ale mogą już indoktrynować. I ja bym chciał tego wątku zdecydowanie więcej, bo to brzmi jak Mass Effect, to brzmi jak wszystkie najlepsze fabuły science fiction, które właśnie łączą wątki kryminalne czy detektywistyczne z światotwórstwem futurystycznym i fantastyczno-naukowym. Gdyby tego było więcej, być może byłbym bardziej zadowolony. W każdym razie ja byłem zaangażowany głównie przy tych partiach serialu, natomiast pozostałe nudziły mnie niesamowicie. Jeżeli bardzo chcecie obejrzeć Problem Trzech Ciał, ostrzegam, pierwsze trzy odcinki są bardzo ciężkie do przebrnięcia przez nie i dłużą się niesamowicie, ale warto przynajmniej dobrnąć do tego odcinka Sąd Ostateczny, Dzień Sądu Ostatecznego, Judgment Day. Jeżeli ten odcinek wam się spodoba, to być może ostatnie dwa zwłaszcza, które naprawdę dowożą, również zyskają wasze upodobanie. Natomiast, no cóż, no dostaliśmy kolejny przeciętny serial od Netflixa. Czy ktoś jest zdziwiony? No ja nie jestem zdziwiony. Do następnego.